Cześć! Dziś pokażę Wam konturówki do ust, jest ich siedem odcieni, także jeżeli jesteście ciekawe, jak wyglądają, to zapraszam do oglądania dalej. Jeszcze na wstępie chciałam wspomnieć, że ja konturówki pokazuję zgodnie z kolejnością, jaka jest w katalogu na stronie osiemnastej, więc nie przedłużając, zaczynajmy. Pierwszy odcień to Mystery Mauve. Jest to odcień takiej rdzawej czerwieni i ten odcień sprawdzi się przy ciemnych karnacjach lub jeżeli chcecie podkreślić swoją bladość, swoją porcelanową cerę, to również się sprawdzi. Następny odcień Nude. Jest to odcień Nude wpadający w pomarańcz i ten odcień również sprawdzi się przy ciemnych karnacjach, żeby delikatnie podkreślić naszą urodę i żeby usta nie były zbyt widoczne i pięknie się wpasuje w ciepłą tonację skóry. Kolejny odcień Pink Bouquet. Ja bym powiedziała, że to jest odcień amarantowy, który jest bardzo uniwersalny, ponieważ sprawdzi się zarówno przy ciemnych karnacjach, jak i przy jasnych. Jak widzicie, jasną karnację bardzo ożywia, odświeża, ta twarz wygląda tak promiennie, natomiast bardzo ładnie również podkreśli ciemną karnację. Następnie Coral Desire i ten odcień nazwałabym herbaciany, czyli brąz łamany pomarańczą. Bardzo ładnie wygląda i sprawdzi się zarówno przy ciemnych karnacjach, jak i przy jasnych. Przepiękny, bardzo uniwersalny, który delikatnie, natomiast dosyć widocznie podkreśla naszą urodę. Teraz mamy odcień Pink Cashmere. Jest to chłodny róż, który świetnie się sprawdzi u blondynek. Delikatnie podkreśla urodę, nie jest zbyt intensywny, taki idealny teraz na porę wiosenno-letnią. Przedostatni odcień Simply Spice, jest to miedziany brąz. Taki odcień sprawdzi się u brunetek z ciemną karnacją. Ostatni odcień True Red, czyli taka prawdziwa czerwień, nie wpadająca ani w ciepłe tonacje, ani w chłodne, czyli taki neutralny odcień. Sprawdzi się przy każdej karnacji, świetnie ożywia cerę, sprawia, że wyglądamy bardziej kobieco, seksownie. Jest bardzo, bardzo ładny i naprawdę bardzo mi się spodobał. I teraz na koniec zestawienie wszystkich odcieni, które Wam dziś pokazałam. Co jeszcze mogę wspomnieć o tych konturówkach, to to, że bardzo łatwo suną po ustach, są bardzo precyzyjne. Początkowo mają taką teksturę kremową, natomiast bardzo szybko zastygają na mat, dzięki czemu będą się długo utrzymywać. Jestem bardzo ciekawa, który odcień najbardziej Wam się spodobał. Koniecznie dajcie znać w komentarzu. Um, ja się już z Wami dzisiaj żegnam. Zachęcam również do subskrypcji naszego kanału, jeżeli jeszcze tego nie robicie. I do zobaczenia następnym razem. Cześć!